Cześć, nazywam się Artur Mierzejewski. Od wielu lat zajmuję się sportem. Dzisiejszego dnia przeprowadzę Was przez bardzo ważny element całych ćwiczeń codziennych, a będzie to rozgrzewka. Zaczniemy od rozgrzania odcinka szyjnego naszego kręgosłupa. Na początku będziemy wykonywać ćwiczenia odgięcia do tyłu, do przodu, spojrzenia w lewo, prawo i dociągnięcia głowy do prawego ramienia i do lewego ramienia. Zaczynamy. Do tego, do rozgrzewki proponuję Wam nadać sobie jakieś tempo bądź rytm tej rozgrzewki i bardzo dobrym elementem jest po prostu marsz. Dociągamy głowę do klatki piersiowej i odginamy mocno do tyłu. Pamiętajcie przy tym elemencie, żeby nie otwierać ust, żeby broda była mocno dociągnięta do klatki piersiowej. Jak zauważyliście, tym krokiem nadaję sobie rytm ćwiczeniom. Za każdym razem na dotknięcie prawą stopą ziemi, co drugi raz odginam głowę do tyłu. Teraz zmiana ćwiczenia, będziemy patrzeć w lewo i w prawo. Pamiętajcie, żeby tym rytmem nadawać sobie tempo ćwiczeń. Raz, dwa, raz, dwa. I kolejny element. Będziemy dociągać głowę, ucho do naszego ramienia. Najpierw do prawego i do lewego. Hop, hop. Kolejnym elementem naszej rozgrzewki będą krążenia, trzymając brodę przy ramieniu i krążenia po klatce piersiowej do drugiego ramienia. Hop, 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 hop. Pamiętajcie, żeby brodę mocno dociągać do klatki piersiowej.
Nasza szyja jest już na pewno rozgrzana. Zaczniemy teraz od krążenia ramion. Powolutku robimy obszerne ruchy ramionami do przodu. Dodajemy do tego całe ręce. W tym, w tym ćwiczeniu też możecie dodać sobie rytmu do tego, żeby po prostu ćwiczenia były wykonywane lepiej, żeby były lepiej dociągnięte, a przede wszystkim, żeby dla Was był to taki komfort wykonywania tych ćwiczeń, żeby one miały po prostu rytm. Hop, hop, z delikatnym podskokiem. Jeżeli ktoś nie jest w stanie w tym ćwiczeniu skoordynować swojego ciała tak, żeby podskoczyć, wystarczy delikatne wspięcie na palce z ugiętymi kolanami. Hop, hop. Wykonujemy obszerne ruchy ramion. Zmniejszamy je w, w rozłożeniu rąk i robimy coraz mniejsze krążenia, coraz mniejsze i zwiększamy. Kto jest w stanie już dodać podskoki, dodajemy je. I zmieniamy stronę. Robimy krążenia do tyłu. I tak jak w poprzednim ćwiczeniu, zmniejszamy koła. Zmniejszamy, zmniejszamy, robimy malutkie okręgi rękoma i zwiększamy. Dobra, kolejne ćwiczenie. Rozkładamy ręce szeroko, uginamy je w łokciach i rozgrzewamy nasz staw łokciowy. Robimy obszerne ruchy stawu łokciowego. Pobudzamy nasz organizm do kolejnych ćwiczeń, które za chwilę będziemy wykonywać. Zmieniamy stronę. Teraz krążenia do środka i na przemian do zewnątrz. Robimy też na drugą stronę, czyli do środka, naprzemiennie.
Starczy. Nasze ręce, nasze ramiona i szyja są już rozgrzane. Teraz pora na to, żeby zacząć się, rozpocząć rozgrzewać nasze bioderka. Robimy obszerne krążenia biodrami w prawą stronę. Stopy oczywiście powinny stać równolegle do siebie. Najlepiej w tym ćwiczeniu, gdybyście mieli nogi wyprostowane w kolanach, z racji tego, że przy takich krążeniach przy okazji będzie nam się napinał mięsień dwugłowy ud, czyli ten, który jest z tyłu, i także czworogłowy ud, który jest z przodu. Oczywiście robimy też krążenia na drugą stronę. I kolejny element rozgrzania naszych bioderek jest to krążenia całym tułowiem. Robimy, łapiemy się dłońmi, splatamy palce nad głową i robimy krążenia całego tułowia. Nogi oczywiście są rozstawione na szerokość naszych barków. I mocno dociągamy do ziemi i wyciągamy się do tyłu. Nie zapomnijcie też zmienić strony. Nasze bioderka już się troszeczkę poruszały. Zaczniemy rozgrzewać nasze kolana. Rozstaw naszych nóg musi być taki jak na szerokość naszych ramion, może być troszeczkę większy. Łapiemy się za kolana i robimy krążenia do środka. Pamiętajcie, żeby stopami swoimi całymi dotykać ziemi, żeby ich nie odrywać w ten sposób czy w ten sposób. Robimy krążenia obunóż stojąc na ziemi. Dlaczego tak? Dlatego, że w tym ćwiczeniu rozgrzewają się nam nie tylko kolana, ale pracuje też staw skokowy. I oczywiście w drugą stronę kręcimy do zewnątrz.
Pamiętajcie, aby te ćwiczenia były wykonywane niemalże perfekcyjnie, dlatego że e, odpowiadają one za rozgrzanie e, danych elementów naszego ciała, a chcemy przecież, żeby nasz cały, e, nasze całe ciało było rozgrzane do kolejnych ćwiczeń. Łączymy nasze stopy i nogi razem. Łapiemy się ponownie za kolana, kręcimy w prawą stronę. Schodzimy jak najniżej możemy. Pamiętajcie, żeby stopy były postawione całe na ziemi. Pracują nasze kolana, nasz staw skokowy. Rozgrzewają się łydki, dwugłowy i czworogłowy. I zmieniamy stronę. Schodzimy jak najniżej możemy. Jeżeli nie jesteście w stanie, dociągajcie ile możecie. Jeżeli jesteście w stanie, schodzimy bardzo nisko. Dobra, kolejnym elementem, który zrobimy sobie w naszej rozgrzewce, będą to wypady do przodu, żeby rozgrzać sobie mięsień czworogłowy i dwugłowy. Wypad robimy w ten sposób. Oczywiście, jeżeli nie jesteście na początku w stanie, możecie zrobić to z delikatnym podporem na kolanie. Pamiętajcie, aby noga była ugięta dziewięćdziesiąt stopni, tylnia noga wyprostowana w kolanie, postawiona na palcach. Trzymamy sylwetkę przez chwilę. Wracamy i druga noga. Jeżeli już jesteście na tyle skoordynowani, że jesteście w stanie dodać do tego ręce, utrzymujecie równowagę, możecie to jak najbardziej zrobić. Hop, hop, do góry, na boki, do góry. Można oczywiście też łączyć. Kolejnym elementem naszej rozgrzewki będzie to szybki skip A, czyli podskakiwanie, uginanie kolan minimum do dziewięćdziesięciu stopni. Dociągamy, jeżeli damy radę, do klatki piersiowej. Załóżmy, że to ćwiczenie będzie takie wytrzymałościowo-kondycyjne, więc zróbmy je około trzydziestu sekund. Hop.
Pamiętajcie, żeby odbijać się delikatnie z palców, nie skakać i nie denerwować sąsiadów. Robimy delikatne ruchy, jak najciszej staramy się stanąć stopą na ziemi. Kochani, będzie to nasza cała rozgrzewka. Przed każdym, e, przed każdą taką serią ćwiczeń wykonujcie sobie taką prostą rozgrzewkę, żeby rozruszyć swoje ciało do ćwiczeń. Dzięki!